Jeżeli chodzi o firmę Izodom, przede wszystkim jest to polska firma, 34 lata na rynku polskim, założona przez Andrzeja Wójcika. Jeżeli chodzi o sam produkt, jest on innowacyjny, natomiast najważniejsze kwestie. Nie potrzeba murowania. Mamy szalunek tracony, więc mamy tak naprawdę element 3 w 1. Mamy dopełnienie, mamy żelbetową, monolityczną, trwałą konstrukcję zalewaną odgórnie i do tego mamy izolację zewnętrzną w różnych systemach, czyli systemy są zależne od centymetrów izolacji zewnętrznej, tak? Więc możemy sobie to wszystko dobierać. Jeżeli chodzi o Izodom, to mamy kompletną systemowość od płyty fundamentowej poprzez ściany zewnętrzne, nośne, wewnętrzne, stropy oraz płytę dachową. Więc jesteśmy jedną z nielicznych firm w Europie, która jako producent dostarcza kompletne elementy do budowy domów energooszczędnych i pasywnych. Co jest ważne, nie mamy mostków termicznych, budynek jest naprawdę szczelny, nie potrzeba kleju, nie potrzeba zaprawy. Elementy są lekkie, więc budowa samemu, dużo inwestorów się tego podejmuje dla optymalizacji kosztów. To są takie najważniejsze kwestie. Zachęcam do zapoznania się z różnymi materiałami, na przykład na YouTubie, jak prywatny inwestor podejmuje budowę lub właśnie sprawdzić filmy z firmami wykonawczymi, które już budują w tej technologii.